Proszę, smycz od cioci.
Chodź, idziemy, kotku, idziemy. Mhm.
Idziemy, proszę.
<laughs> Jeszcze raz.
Nauczymy kota chodzić, proszę. Niech idzie. Na smyczy, no. Jednak nie.
O, to jest smycz do obracania. Mhm.
Tak, proszę, idziemy. Musimy iść na spacer, proszę. Chodź, kotku.
<laughs>
Nie.
Aha.
Co się dzieje? Może jeszcze raz spróbujemy. Proszę, nauczymy kota chodzić na smyczy, chodź.
No, coś już lepiej.
Coś lepiej już się... O nie, jednak nie.
O, aha, i zdechlak. Mhm.
Spróbujemy jeszcze raz. Proszę. Musimy nauczyć kota.
Nie, ale widzisz, łapka jej przyłazi.
Tak, o.
Jeszcze jest za mały chyba.
Nauczymy kota chodzić.
O, już zdech.
O nie, nie, nie. Proszę wstać. Idziemy, idziemy. Uczymy się chodzić. Nie, to chyba nie jest smycz dla kota.
Ten kot się kładzie w tej smyczy, a nie chodzi.
Musimy cię...
Ciotko, ciotko, kupiłaś super smycz.
Już odpinamy, żeby kot mógł sobie normalnie chodzić.
Ja już się nie dziwię, że twój kot nie chciał w niej chodzić. Po prostu on chciał leżeć.
Proszę.
O.
No i chyba już normalnie.
No i kot chodzi, no. Kot jest zdrowy. To, że dupkę wypina, to nic, ale kot jest zdrowy. Proszę, o, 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 obraca się, cieszy się.
Nie ma smyczy.
Nie ma smyczy, o. Kręci się, widzisz?
No dobra już.